To miejsce wygląda znajomo, ale co to jest? To znaczy nie pamiętam tego miejsca, ale czuję się dziwnie, będąc tutaj. Chwila. Czemu ja się czuję? Chwila, moment. <gasps> Już rozumiem dlaczego.
Przepraszam panią, ale kim pani jest i skąd pani się wzięła w tym miejscu?
Po pierwsze jestem Bronisław, a nie pani. A po drugie jestem youtuberem z fanem ParodieBronego. Jestem fanem Papa Louie, okej?
Czekaj no, ty, z jakiej racji, że jesteś fanem? Nigdy nie mieliśmy fana w naszym życiu. Jak to jest w ogóle możliwe? Powiedz mi więcej.
Ogólnie grałem jakieś Papa Louie coś.
Nie no, nic się nie stało, rozumiem cię, co powiedziałeś. Musisz dodać twojego przyjaciela o imieniu Kartofel.
A nie jest fanem Papa Louie?
No może pewnie w racji, ale proszę nie robić takiej miny, bo zaraz pan zostanie pracowity taki jak.
Hej, ja wiem, jak się nazywa, jasne? I nie musisz mówić mi.
Okej, ja tylko mówię, a tak w ogóle trzymam kciuki za granie w Papas. I gdzie jest pan Kartofel? A Jezus Maria, jak kartofel wygląda.
Spóźniłem się?
Kartofel, ile razy mam powtarzać, nie możesz od tak nas straszyć w ten sposób. A poza tym Brony cię dodał z powodu fanskiego Papa Louie.
Co naprawdę? O ja p***le, czekałem na to wreszcie milion lat w świata.
Kartofel, nie przeklinaj w Papa Louie, pal stwórca cię nie pozwala tak robić w ten sposób. Akurat Bronisław jest z nami miły, więc koniec filmu w tej chwili.
Papa Louie sądzi.